Święci błogosławieni, ej, to byli ludzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, siostry i bracia. Proces chrystianizacji Danii rozpoczął się już w ósmym wieku i napotykał na różnego rodzaju trudności. Napis na kamieniu runicznym z Jelling, wykonanym z polecenia króla Haralda zwanego Sinozębem, głosi: Ojcu Gormowi i matce Tyrze, Harald, który podbił całą Danię, Norwegię i uczynił Danów chrześcijanami. Król ten przyjął chrzest w dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku i wtedy duńscy biskupi zostali sufraganami hamburskiego arcybiskupa. Po śmierci Haralda Sinozębego tron objął jego syn Sven Widłobrody. Za jego panowania przybyli do Danii angielscy misjonarze. Wkrótce duński kościół zaczął samodzielną misję ewangelizacyjną. Następcą Svena Widłobrodego był Kanut Wielki, syn nieznanej z imienia córki Mieszka Pierwszego. Władał on trzema europejskimi państwami: Anglią, Danią i Norwegią. Za jego panowania papież Benedykt ósmy napisał po raz pierwszy bezpośredni list do Duńczyków. Wtedy zostały również zrealizowane dążenia do wyzwolenia się spod arcybiskupstwa hamburskiego. Dziś Dania, obok Szwecji, jest określana jako jeden z najbardziej ześwieczonych krajów na świecie. Religią dominującą w tym kraju jest luteranizm i prawie trzy czwarte populacji należy do duńskiego kościoła narodowego. Kościół rzymskokatolicki liczy około pięćdziesiąt tysięcy członków. Patronem Danii jest święty król i męczennik Kanut drugi, żyjący w jedenastym wieku. Urodził się około tysiąc czterdziestego roku i był nieślubnym synem Svena drugiego Estridsena. Według kronikarza Adama z Bremy jego ojciec był człowiekiem otwartym i kulturalnym i w takim samym duchu wychował swojego syna. Już jako dziecko Kanut wykazywał zainteresowanie religią, modlił się i często odprawiał pokuty, jedząc bardzo mało. W młodości odznaczał się dzielnością, wziął udział w kilku wyprawach wojennych, między innymi walczył u boku wikingów przeciwko Normanom, dowodzonym przez Wilhelma Zdobywcę, którzy najeżdżali Anglię, sojusznika Danii, a także brał udział w bitwach toczonych w Europie Wschodniej, w Prusach i Estonii, których celem było szerzenie chrześcijaństwa.
Bardzo wcześnie dołączył do ojca w rządzeniu krajem, zajmując się zwłaszcza polityką zagraniczną. Niektóre źródła historyczne podają, że Kanut miał być jednym z dowodzących łupieżczym najazdem wikingów na Anglię w tysiąc siedemdziesiątym piątym roku. W czasie powrotu z angielskiej wyprawy duńscy rabusie mieli zatrzymać się we Flandrii. Jej mieszkańcy byli także wrogo nastawieni do Anglików. Tam poznał swoją przyszłą żonę Adelaidę, córkę księcia Roberta pierwszego. Gdy jednak w roku tysiąc siedemdziesiątym szóstym zmarł ojciec Kanuta, królem obrano jego brata Haralda trzeciego, po którym lud spodziewał się zachowania dotychczasowych swobód. Kanut zmuszony był wówczas schronić się w Szwecji. Wrócił stamtąd po śmierci brata w tysiąc osiemdziesiątym roku. Teraz jednogłośnie wezwano go na tron. Wstąpiwszy na nie, Kanut poślubił Adelaidę. Małżeństwo to było swoistym przypieczętowaniem sojuszu między Duńczykami i flandryjskimi przodkami dzisiejszych Belgów. Na tronie zasiadał przez ostatnich sześć lat swojego życia. Adelajda urodziła mu troje dzieci, w tym syna Karola pierwszego Dobrego, późniejszego błogosławionego. Kanut w trakcie swego krótkiego panowania nad Danią okazał się energicznym władcą i dobrym politykiem. Dostrzegał przyszłość królestwa w ścisłym sojuszu z Europą i Stolicą Apostolską. Ograniczył znacznie samowolę tutejszych rodów, starając się równocześnie o ugruntowanie młodego duńskiego chrześcijaństwa. W tym celu między innymi fundował w całym kraju nowe opactwa i kościoły, chronił sieroty i wdowy, biednych i cudzoziemców. Wszelkimi sposobami starał się przywrócić wolność niewolnikom, dając każdemu z nich kawałek ziemi do uprawy. Przeprowadził reformę monetarną i konsekwentnie wprowadzał w życie zasady zgodne z nową religią, kościelne przepisy i prawa. To właśnie Kanut jako pierwszy miał sprowadzić do Danii angielskich benedyktynów. Jeden z nich, pochodzący z Canterbury, brat Ajonef, spisał po latach żywot świętego, dzięki czemu zachowało się wiele informacji biograficznych dotyczących Kanuta drugiego. Horyzonty polityczne nowego władcy sięgały dalej niż pogańskich panów, dla których jedyną ostoją porządku była ich własność, siła militarna i moralne oparcie w starych kultach religijnych. Święty monarcha pragnął nawiązać ściślejsze stosunki ze Stolicą Apostolską i innymi państwami z wielkiej rodziny chrześcijańskiego świata. Państwo duńskie mogło dzięki temu wejść w krąg cywilizacji łacińskiej.
Poczynania króla, a zwłaszcza zniesienie wielu dawnych swobód i konsekwentne zwalczanie pogaństwa, spotkały się z niechęcią ludu i sporej części duńskich możnowładców. Kanut przygotowywał się w tym czasie do wojny z Anglią. W tysiąc osiemdziesiątym piątym roku udało mu się zreformować flotę i przywrócić jej dawną świetność. Temu faktowi zawdzięcza przydomek ostatniego wikinga na duńskim tronie. Wiadomo, że zabiegał dla siebie o angielską koronę jako potomek, wnuk Kanuta Wielkiego, który zasiadał na tronach Anglii, Norwegii i Danii, a także zarządzał Pomorzem i Szlezwikiem. Nie udało mu się jednak pójść w ślady słynnego dziadka. Potężna flota, którą Kanut zgromadził przeciw Anglikom, ostatecznie nigdy nie wypłynęła w kierunku Brytanii. Przeciwko wprowadzaniu nowej religii wielokrotnie wybuchały bunty i powstania. W tysiąc osiemdziesiątym szóstym roku przeciwnicy króla wzniecili powstanie w Jutlandii. Z buntownikami związał się jeden z braci Kanuta, Olaf. Powodem powstania była między innymi chęć powrotu do dawnych tradycji swobód. Doszło do krwawej wojny domowej, która w krótkim czasie ogarnęła kolejne prowincje Danii. Władca wycofał się ze swoimi zwolennikami do drewnianego kościółka pod wezwaniem świętego Albana w Odense. Tutaj dziesiątego lipca tysiąc osiemdziesiątego szóstego roku po przyjęciu komunii został zabity przez swoich antagonistów, którzy wtargnęli do świątyni. Wraz z nim poniosło śmierć siedemnastu wojowników z jego drużyny i brat króla Benedykt. Bronili oni do końca swojego władcy przed napastnikami. Świadkami męczeńskiej śmierci króla Kanuta drugiego byli tamtejsi benedyktyni, którzy nabożnie pochowali zwłoki królewskie i przekazali potomnym pamięć o tym wydarzeniu. W tysiąc dziewięćdziesiątym piątym roku przeniesiono je uroczyście z miejsca dotychczasowego spoczynku do kamiennego sarkofagu. Już wtedy w wielu rejonach Danii otaczano poległego władcę kultem, który pomimo niechęci w wielu przeciwnych chrześcijaństwu i nowym porządkom kręgach w krótkim czasie rozprzestrzenił się na cały kraj. Jego życiorys, spisany wkrótce przez benedyktyńskiego mnicha z Odense, zapoczątkował duńską tradycję literacką. Na grobie Kanuta drugiego wydarzyło się kilka cudów. Jego kult został zatwierdzony już w tysiąc sto pierwszym roku przez papieża Paschalisa drugiego. I do dziś tak go wspomina Martyrologium Romanum w rocznicę jego śmierci.
W Odense w Danii wspomnienie świętego Kanuta, męczennika, który jako król rozpalony pasją podczas swego panowania bronił i szerzył kult Boży, przyczynił się do utrzymania duchowieństwa aż do czasu, gdy założył kościoły w Lund i Odense. Został zabity za swą politykę korzystną dla kościoła przez niektórych zbuntowanych poddanych. Po kanonizacji drewniany kościół przebudowano na murowaną katedrę. Spłonęła ona w tysiąc dwieście czterdziestym siódmym roku. Wkrótce rozpoczęto budowę obecnej, ukończonej dopiero dwieście lat później. Za ołtarzem znajdują się trumny, relikwiarze z doczesnymi szczątkami świętego Kanuta i jego brata Benedykta. Grób pierwszego duńskiego męczennika, patrona Danii, świętego Kanuta, znajduje się w pięknej gotyckiej katedrze w Odense, stolicy Fionii, jednej z największych wysp tego północnego kraju. Miasto jest obecnie ważnym węzłem komunikacyjnym, a w jego bezpośrednim sąsiedztwie znajduje się największa w Europie stocznia. W centrum miasta zachowało się wiele elementów starej zabudowy, urokliwe kamieniczki, królewski pałac, kościoły. To tutaj w tysiąc osiemset piątym roku urodził się sławny bajkopisarz Hans Christian Andersen, a rzesze turystów z całego świata odwiedzają dzisiaj ubogi dom jego dzieciństwa. Katedra Sanktuarium Świętego Kanuta jest uważana za najpiękniejszą budowlę gotycką w Danii. Jej ozdobę stanowi wspaniałe dzieło rzeźbiarskie, ołtarz, tryptyk dłuta Hansa Borga z tysiąc pięćset dwudziestego roku, będącym jednym z najcenniejszych zabytków sztuki gotyckiej. Święty Kanut drugi jest patronem Danii, a jego kult jest odczuwalny na obszarze całej Skandynawii. Jemu poświęcona jest także katedra w Lund w Szwecji, która należała do Królestwa Danii do tysiąc sześćset pięćdziesiątego ósmego roku. Czczą go zarówno katolicy, jak i wierni kościołów protestanckich, a wielu Duńczyków nosi jego imię – Knut. Jego życie i męczeństwo są przykładem tego, jak wiara może wpływać na wybory władcy oraz jak władza i duchowość mogą splatać się na przestrzeni dziejów. Postać króla Kanuta drugiego często łączona jest niesłusznie w jedną osobę z innym duńskim świętym, Kanutem Lavardem. Kościół wspomina świętego króla Kanuta drugiego dziesiątego lipca. Módlmy się. Boże, dla chwały Kościoła swojego wsławiłeś świętego króla Kanuta palmą męczeńską i wielkimi cudami. Spraw łaskawie, abyśmy idąc jego śladami, wysłużyli sobie wejście do radości wiecznej. Amen.